Siemanko, dzisiaj wlatuje kolejny odcinek z Brawl Stars. Yy, dzisiaj będziemy wbijać piętnasty rank na El Primo, czas najwyższy. Co ja wam w sumie mam do, do, do was tam do powiedzenia. Yy, zbieram kolejny opening, jak możecie zauważyć, już mam troszkę, troszkę tych skrzynek uzbieranych. Tutaj sobie pow-, powoli zbieram. Będzie big box, więc myślę, że będzie fajnie. Statystyki mi się troszkę poprawiły, jak widzicie. I co? I myślę, że sobie zaczniemy jeszcze przed y, rozpoczęciem. Y, zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału. Dajcie lajka i jakiś zajebisty komentarz, który możecie, nie wiem, coś fajnego strzelić y, w komentarzu, jakiś challenge dla mnie mieć lub cokolwiek. A tu co to? Mm. No to może nawet będzie z widzem. Yy, no to dziś tego odcinek. Może sobie z nim zagramy, więc myślę, że to będzie mo-, może nawet super opcja. Tango na Golasa. <laughs> Fajny nick. Dobra, to sobie z-, myślę, że zagramy w tryb duo. Kurde, ma prawie pięć ka puch. To jest troszkę, troszkę, powiem wam. pięć tysięcy puszek to nie jest malutko. A ja mam, kurde, jak chodzi o El Primo moje, to mi brakuje pięćset tych, o kurde mać. Jezu. Dobra, jest lipa. Jest straszna lipa. <laughs> Na Stitch bym w sumie to pograł sobie. A Stitcha to sobie w sumie później zagramy. Kurde, przecież on miał tego. cztery Power Cubesy. No i w sumie robi to swoje. Jezu, Jezu, Jezu. Dobra, ja się już w sumie respię.
Dobra. Nie. A w sumie ja mam prawie, nie wiem ile tu z osiem K H P? No, prawie dziewięć K, więc w sumie mi to ajta. Uff, dobra, czyli jak? Tu mamy puste krzaczki. O. No to powiedzmy, ten gościu to ma refleks. Niestety padł odtruty, więc kurde, będę musiał troszkę pouciekać. Niestety, bo nie mam większych. Tam, tutaj już Shelly ma ulta, więc jest strasznie, strasznie. Kurde lipa, ja. Ja pierdzie, jeszcze jakieś kurde lagi wzięły mnie. A to nie fajnie. Dobra. Kurde no. Nie, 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 chwila. Kurde, mam ostatni... Nie, dobra, to jest już bez sensu, to jest już bez sensu, tak szczerze. No. Tutaj po jedenaście K. Jeszcze jakieś kurde lagi mnie wzięły. Dobra, w sumie nie było sensu nawet dalej grać, bo no przewaga w sumie Power Cubesów to robi swoje. Ale yy, kurde, zrobię na chwilę cięcie, bo muszę ogarnąć neta. Wracamy po krótkim cięciu. Yy, myślę, że już internet będzie ogarnięty, a my sobie chyba jeszcze raz zagramy Showdowna. Zobaczymy, jak, to, jak nam to wyjdzie. Mieliśmy drugie miejsce. No i teraz myślę, że pójdzie nam lepiej. Chociaż początek mieliśmy nie za fajny. Ale tu już mamy boksa, więc fajnie. O, już mamy o osiem, ja już mam osiem tysięcy dwieście H P. Powoli. Powinno być git. Ja bym docisnął, kurde, tą Shelly, tylko że ma już cztery T. cztery Power Cube. Jak jeszcze, kurde, wanie. O kurde. Mhm. Tu gdzieś strzela. Może mu pomogę.
Tutaj cała ta dynia. Już mają tam pół ult, ulta, nie? No to jak ma kurde ulta. O, teraz mamy szansę w sumie. Strzelaj. Kurde, ale spudło, pudło. Yeah. Dobra, teraz musimy troszkę się wycofać. Tu jest El Primo, cztery power cubesy. My mamy po dwa. Kurde, no. Dobra, ja sobie podniosę. Już jesteśmy bezpieczni. Cofamy się, żeby się wyklepać. I jest, jest nas trzy drużyny. O kurde, o kurde. Yeah. Ale zrobił podjazd, gościu. Dobra. Już troszkę już ta na przewaga Power Cube'ów to już to robiło, nie? No i jeszcze mnie nie było. Tak bywa. Dobra, teraz byśmy może zagrali sobie Stitcha. Myślę, że sobie na Stitcha nam pójdzie lepiej. Stitcha żebyśmy sobie zagrali. No, taka nawet fajna mapka, powiem wam, jest, więc nieźle. Dobra. Gra tą postacią? W sumie ma, ma te w sumie umiejętności pewnie, no to myślę, że pójdzie fajnie, pójdzie na, pójdzie na pewno nam fajnie. Kogo, ma, kogo mamy? Barley'ego, ja jestem El Primo, troszkę taki tank. I tutaj... Yy, aha. Mamy już przy-, troszkę przewalone z tego względu. O kurde. Tu już, tu już mamy troszkę lipę, bo tam jest, y, dynia, a dynia to już kurde ma ten damage i na ten tutaj to już kurde. Dobra. Kurde. Dobra, zabiłem tego yy, Leona. Teraz żebyśmy troszkę... Oni nam zadali, nie wiem nawet jak, kiedy, o co chodzi, ale zadali nam.
W sumie ja się już wycofam. Ajajaj. czterdzieści trzy procent to dosyć dużo. Tylko nie wiem, kiedy nam zadali te siedemnaście procent, więc to jest troszkę zas-, takie zastanawiające, ale dobra, nieważne. Ja, dobra. Ja podnoszę i po prostu uciekam. Dobra, ja w sumie wbijam. Dobra, no kurde, no i co? No i dynia mnie rozwaliła. Hmm, piąty poziom. O, ale nas kurde trafił. Kurde, no będę musiał troszkę... O! Zajebisty trik. Ja, ale ten kurde trafia. Trafia ten dynia, że powiem... No kurde. sześćdziesiąt trzy procent, nie jest fajnie. Tu muszę tą, tą dynię zjechać. No właśnie. I już i idziemy na prosto. Dobra. Tu trzy, tu trzy. O, tu jeszcze tak. Kurde, no. Ech. Chociaż tutaj to już bym sobie z, z, po prostu zjechał tą. Dobra. Dziewięć, dziewiąty poziom. Dziewiąty poziom naszego, naszej postaci. Znaczy naszego robota. I kurde, jedziemy, jedziemy. Jest. Mamy wina. Chyba w tej chwili mamy... Chyba w tej chwili mamy... Tak, piętnasty rank. Jest. Uff, ale żeśmy troszkę docisnęli. Fajnie. I tutaj fajnie. Wbiliśmy piętnasty rank. Jest nasz... No zarąbiście. E, dzięki. Kurde. Ki i za. Koxu YouTube. Ha, i jest. Dzięki widzowi wbiłem piętnasty rank. Ja się z tego bardzo cieszę. I jest zarąbiście. Więc jest pompa. Jest pompa. Yy, myślę, że jeszcze ja sobie zagram tutaj o tego eventa. Coś pisze?
<laughs> To dzięki za odcinek. To dzięki za odcinek. Fajnie z nim było, a my sobie jeszcze tutaj popykamy. Nawet sobie w sumie za dwadzieścia zagramy. O, to będzie pompa. Za dwadzieścia ticketów sobie walniemy eventa. Więc kurde, już mamy piętnasty rank. Kogo tu jest? Um, Jessie. Niefajna postać, bo będzie mogła na nas grupowo jebać. Tutaj pewnie jest. O, tak jak myślałem. Ostatnio jak sobie grałem, to szybko zrobiliśmy robotę, kurde, nawet sam nie wiedziałem, że tak w minutę trzydzieści żeśmy zrobili całego robota. To był ten, to było Bibi jako boss. Kurde, jakby ten Frank walnął z ulta, to ja bym sobie już spokojnie podeszedł, a tak to... Ech. czterdzieści sekund. A jeszcze jakiś kurde lag. Ja, jeszcze na sam koniec lag. Ale w sumie mi to już nie przeszkadza. No kurde, no nie wierzę. Niestety, no nie wierzę. Uff. Dobra, przenieśliśmy się troszkę w inne pomieszczenie. Myślę, że będzie git. O, tutaj ucieka. Kurde, ale nas tu cisnęli. Yeah. Dobra. dwadzieścia osiem procent. Ale dobry gracz jest. Więc trzeba też na to popatrzeć. I on teraz będzie wa-, nie wiem, co to kurde. Dostał laga czy coś, ale wiem, że... Kurde, jakiś miałem mig? Nie wiem. Ale jest moc. Dwie minuty, trzy sekundy. Wygraliśmy. Ja żem dostał chyba czterysta na czterysta. To daje mi... no, parę skrzynek. Więc tak, dziękuję wam za ten odcinek. Jak wam się podobał, zostawcie lajka, suba, komentarz jakiś fajny, jak macie dla mnie jakieś wyzwanie.
I kończę ten dzisiejszy odcinek. Fajnie się udał z widzem, więc naprawdę fajnie. I siema, do kolejnego odcinka. Ja, ja sobie już to kończę. I miłej, nie wiem, ja to nagrywam w niedzielę, no to miłego weekendu. A to pewnie wrzucę, nie wiem, pewnie w poniedziałek albo we wtorek, zobaczymy. Siema, miłego.